Możliwość wypowiedzenia, co się czuje, co się chce, co potrzebne jest, jest bardzo ważne, niezależnie, słuchajcie, od tego, w jaki sposób to robimy, prawda? Dobrze.
Kamil, teraz będziemy smażyć naleśniki na oleju. To, to pan
Patelnia, Kamil, będzie nam potrzebna do tego patelnia i olej, Kamil. I będziemy smażyć na oleju naleśniki.
Ona odpowie mi tak, to wtedy ja wiem, że ona chce zjeść banana. Albo nie, że nie chce, prawda? To pytam dalej, czy chce kanapkę i wtedy też pokazuję im te symbole. Tak też możemy porozmawiać z dziećmi.
Widzicie, to tak samo jak u nas, prawda? U nas też niektóre dzieci, muszę wam powiedzieć, nie chcą jeść. W ogóle ani kanapki, ani banana.
No, o, to może takie by się przydały.
Ani kanapki, ani banana.
Takie symbole. Deszcz, dobra, kapu, kapu, pada deszcz. I będę śpiewała pada na... I będziemy się zastanawiać, na jaką część ciała może padać na przykład deszcz. Na przykład na głowę. Ktoś powie na głowę. I wtedy wszyscy pokazujemy pada na głowę, ojej, jej.
Śpiewać piosenkę o deszczu.
I machamy ręką. To nie szkodzi, ty się śmiej.
Gdzie masz dobrego?
I rysujemy taki uśmiech szeroki.
Tu masz, zobacz. Tu masz.
To też są takie gesty, za, za którymi pomocą mogą się porozumiewać osoby, które nie mówią albo nie słyszą, bo mogą pokazać. No to uwaga, śpiewamy.
Zaczynamy. Patrzymy na pana.
Pada, pada, pada deszcz. Kapu, kapu, pada deszcz. Pada na... Na co pada? Na głowę, ojej, jej, machamy ręką. To nie szkodzi, ty się śmiej.
Pobawimy się dzisiaj lalkami. Kinga, gdzie jest twoja lalka? Tu jest twoja lalka. Słuchajcie, mamy tutaj różne sprzęty. Możemy ją wykąpać, możemy położyć ją spać, nakarmić, przebrać.
Kopać.
Kinga mówi, że będzie swoją lalkę co?
Kopać.
Kąpać. Do tego będzie nam potrzebna wanienka. Proszę, Kinga. Daj Olę tutaj na górę. Teraz, Kinga, co robisz?
Kopać.
Kąpie dziecko, Kinga.
Już.
Już wykąpałaś? Dobrze. Teraz, Kinga, co będziesz robić? Zmieniać pieluchę. A czy ta twoja lalka jakieś głosy ma? Płacze, bo... Poczekaj, poczekaj, najpierw ona płacze chyba, tak? Bo co? Bo trzeba zmienić jej pieluchę. Tak powiedziałaś? Bo pielucha jest jaka? No ta jest czysta akurat. A ta jest mokra. Mokrą pieluchę Kingi ma lalka Ola. No to musimy ją zmienić. Twoja lalka Ola chce pić czy jeść? Tutaj najpierw już pić czy jeść? Pić chce, tak? A będzie piła z kubeczka czy z butelki? Z butelki. Proszę bardzo. Tu masz butelkę i Ola będzie piła z butelki. A twoje ulubione zajęcie stąd to jakie? Jest tutaj takie czy nie ma? Na tej stronie jest coś? Nie ma. Marcin mówi, że na tej stronie nie lubi nic robić. Marta pokazała ci co, że lubisz najbardziej z tych zajęć? Zabawę lalką. Widzisz, to jest taka prawdziwa dziewczyna. Odwracamy się. Prawdziwa zabawa. O, a może zapytamy Marcina, jakie jest ulubione danie jego stąd? Czy jest tutaj coś, co lubisz jeść? Nie? Marcin. Jest coś tutaj, popatrz się jeszcze raz. Czy tutaj coś jest, co lubisz stąd jeść? Jest, tak czy nie? Jest, okej, no to szukamy. Co lubisz stąd jeść? Parówki lubisz? Parówki?
Gdzie jest Oliwia?
Tak? Lubisz parówki? Mm, tak. Marcin lubi parówki, Magda. A Magda?
Gdzie jest Oliwka?
Cześć, Gabrysia. A Kasia? Tu jest Kasia.
Kasia, ja też.
Cześć, Kasia. Świetnie.
My też ci dajemy cześć.
Cześć, dziewczyny też mówią cześć do Olka, tak?
Tak.
Dobrze, czekajcie, Olek szuka. Coś chcę wam powiedzieć.
Co ten Olek chce powiedzieć tutaj? Olek, co ty chcesz powiedzieć? Mhm, tutaj? Tak?
Ja myślę.
No czekaj, poczekaj, poczekaj, bo on tutaj szuka. Szuka jeszcze, szuka jeszcze. I co będziemy robić teraz?
Uuu. Mamo, a gdzie jest ten?
Tam jest piesek. Chciałbyś się pobawić teraz pieskiem z dziewczynami? Tak czy nie?
Nie, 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 czekaj. On jeszcze... A taki też jest?
A jeszcze czekaj.
Pokazał.
Książeczką dźwiękową? Tak? O, książeczką.
Ja się przyniesie, tak?
Gabrysiu, dosięgniesz?
Ja pójdę.
Kasia może dosięgnie. Okej. Temu służy właśnie komunikacja alternatywna, słuchajcie, i różne metody.
Tutaj, Marysiu, tutaj siedź sobie.
Jedną z metod już widzieliśmy, to są symbole. Symbole na papierze, słuchajcie. Ja wam pokażę, jeszcze rozdam. Możecie sobie tutaj, o proszę bardzo. Spokojnie możesz puścić na też inne, że tak powiem, narzędzia.
Popatrz, popatrz teraz.
Są takie narzędzia jak komunikatory mechaniczne.
Mateusz, popatrz.
Jaka jest teraz pora roku, Borys? Powiedział Borys. A, świetnie. Tam sobie ze swoimi komunikatorami pracują, e, mówią do siebie, opowiadają, co było wczoraj, opowiadają, czym chcą teraz się bawić na przykład na, na przerwie czy na pod koniec lekcji. Także jak najbardziej. Różne są tego typu komunikatory, bo jest jeszcze na przykład taki bardziej rozbudowany. Teraz takie pytanie do Was. Jak spotkacie kogoś na przystanku, kto nie mówi, a będzie Wam, pokaże Wam na symbolach, ewentualnie będzie miał jakiś taki, o na przykład taki komunikator.
Częściowo zachmurzony.
I na przykład powie, że jest częściowo zachmurzone niebo. To co, dogadacie się?
Tak.
Dogadacie się, ja myślę, że się dogadacie. I słuchajcie, e, już tak.
Nie.